Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek Wiedźmina 3 Dziki Gon. Czas kontynuować przygody Białego Wilka i udać się do wsi Wrzosowa, gdzie należy porozmawiać z Hendrykiem, kupcem i informatorem cesarza Empera van Emreicha. Bezcenne informacje tego skromnego człowieka mogą okazać się istotne w kontekście poszukiwań Cirili, dziecka niespodzianki naszego protagonisty. A co w glosariuszu na temat Hendryka napisał Jaskier, niezawodny bard i narrator całej historii? Praktyki działania tajnych służb wskazują na to, że imię Hendryk było zapewne fałszywe. Niemniej tym imieniem posługiwał się człowiek, który był agentem wywiadu jego cesarskiej wysokości na terenie Velen. Według zdobytych przez Wiedźmina informacji Hendryk miał mieszkać we wsi Wrzosowa. I tam się udamy z wierną, nieodłączną przyjaciółką Płotką.
Dalej, Płotka, dalej! Zupełnie inne powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy. I tam mgła.
Wiele złego stało się w tym miejscu. Chociaż musimy pomóc temu człowiekowi. Ktoś ocalą.
Precz stąd! Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś! Precz!
Spokojnie, już po wszystkim.
Tak, po wszystkim, ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę.
Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi.
Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć.
Co się tu stało? Mów po kolei.
Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, to nawet żab nie słychać. Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał, na koniec już tylko jęczał. Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy.
Byłeś w tej chacie, jak odjechali?
Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy.
Żegnaj, obyś odnalazł spokój.
Jak widać, ten biedny człowiek ocalał cudem z masakry dokonanej przez Dziki Gon.
Nie bijcie, panie. Ja nic nie zrobiłem.
Możemy przeszukać tą wioskę w poszukiwaniu surowców, ale priorytetem powinno być odkrycie ciała Hendrika, bo z opowieści tego człowieka wynika, że był katowany podczas przesłuchany prawdopodobnie, do czego Dziki Gon jest zdolny.
Nie splądrowali wsi, nie obrabowali chaty. Po prostu nie byli złodziejami.
Niektóre domostwa są zamknięte. Część ludzi zginęło, część została uprowadzona i wcielona siłą do gonu.
Chata wygląda, jakby tu ktoś jeszcze przed chwilą był. Cokolwiek stało się z mieszkańcami, stało się to bardzo szybko.
Wokół odcisków stóp ślady lodu. Czyżby?
Zaraza.
Zgadzam się z Geraltem w całej okazałości.
Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. Sztywne jak mokre gacie suszone na mrozie. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza. Zimny jak lód. Nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza. Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać. Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń. Wariat albo... Ciekawe. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie.
Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Novigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami, wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. Dlatego go torturowali. Spóźniłem się. Jedynym tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza.
Zdobyliśmy notatki Hendrika. Dzięki niemu zyskaliśmy kolejny trop Barona, pomimo że nie żyje i cierpiał, to jednak wyświadczył nam ogromną przysługę. Musimy spotkać się z Filipem Stengerem, aby dowiedzieć się czegoś o Ciri. Wpis o Hendriku został zaktualizowany. Niestety Geralt spóźnił się, kiedy dotarł na miejsce, osada była spustoszona, mieszkańcy wyrżnięci. Śmierć nie oszczędziła również Hendrika. Dowódca Hendrika, szef cesarskiego wywiadu Vattier de Rideaux, mógłby być dumny z determinacji swego podwładnego. Torturowany Hendrik wolał zginąć, niż zdradzić oprawcom położenie skrytki z raportami. Dzięki jego zapiskom Geralt zdobył kilka interesujących informacji. Dobrze, że nie dotarli do notatek.
Bo baron i jego ludzie zostaliby prawdopodobnie wymordowani przez elfy zgonu. Skromny człowiek uciekł. Wszyscy pouciekali. Ale mi się, a właściwie Geralt bać się nie może. Musimy spotkać się z baronem. Ale to już w kolejnym odcinku Wiedźmińskiej Przygody. Ja tymczasem dziękuję, buziaczki dla Was, papa.